Tak w maju dwa tysiące jedenastego roku w elektrowni Połaniec podsumowano zakończenie pierwszego etapu budowy największego na świecie bloku energetycznego opalanego wyłącznie biomasą. Po dwóch latach prac Zielony Blok został oficjalnie otwarty. W uroczystości wzięło udział wiele osobistości, w tym ambasador Francji, przedstawiciele Ministerstwa Środowiska oraz władze regionalne i lokalne. Koszt inwestycji to trzysta milionów euro. Budowa Zielonego Bloku ruszyła w dwa tysiące dziesiątym roku. Głównym powodem inwestycji było dostosowanie się do wydanego przez ministra gospodarki rozporządzenia w sprawie zwiększenia udziału odnawialnych źródeł energii w produkcji prądu w Polsce. Chcąc realizować ministerialne wytyczne, inwestor G D F SUEZ Energia Polska S A wybudował w Połańcu Zielony Blok.
Tego typu największy na świecie. Tego typu nowy blok, bo są większe, ale tylko spalają pelet drewniany, czyli tylko drewno i, i to są stare bloki przerobione z bloków węglowych.
Zielony Blok to największa na świecie jednostka produkująca energię w stu procentach z biomasy, głównie agro, czyli pochodzenia rolniczego, w tym pestek, słomy czy łupin słonecznika oraz biomasy drzewnej. Ekologiczne paliwo do opalania kotła cieplnego dostarcza do Połańca około sześćdziesięciu lokalnych producentów.
Biomasa jest sortowana. Jest sortowana na biomasę agro i biomasę tak zwaną pochodzenia leśnego, czyli te odpady leśne. I ona jest składowana na naszych składowiskach, potem jest transportowana do kotła, mieszana razem i jako miks trafia do spalania. Kolejnym etapem w wyniku spalania produkujemy energię cieplną. Energia cieplna jest przetwarzana na energię mechaniczną w turbinie, i, a turbina z kolei napędza generator, który produkuje prąd.
Trzy podstawowe elementy, z których składa się Zielony Blok, to infrastruktura techniczna, generator turbiny parowej oraz kocioł fluidalny.
W tym kotle możemy spalać osiemdziesiąt procent biomasy leśnej, a minimum dwadzieścia procent biomasy agro.
Nowoczesny kocioł zastąpił w pracy istniejący blok energetyczny numer osiem opalany węglem, a produkowana w kotle para zasila zmodernizowaną turbinę. Jak zapewnia inwestor, produkcja energii w Zielonym Bloku przekracza jeden i dwie dziesiąte terawatogodziny na rok i daje możliwość dostarczenia energii do sześciuset tysięcy gospodarstw domowych.
Na dzień dzisiejszy to jest jedyny blok, który spala sto procent biomasy i produkuje ponad dwieście megawatów elektrycznych.
Jak zapewniają samorządowcy, Zielony Blok to inwestycja o znaczeniu lokalnym
To są oczywiście miejsca pracy, które będą utrzymywane w sposób ciągły przez wiele, wiele lat.
oraz regionalnym.
To w jakimś sensie wpisuje się poza miejscami pracy w taką zieloną strategię rozwoju regionów, też W kojarzenie dostawców surowców pochodzenia rolniczego, tutaj z, ze spółkami, które kooperują z, z elektrownią, czyli miejsca pracy nie tylko w tym miejscu, ale również w rolnictwie, bo, bo surowcem może być, mogą by, może, może być pelet, brykiet ze słomy, z, z kukurydzy, z pestki różnego typu, czyli aktywizacja też społeczna, gospodarcza tego terenu i myślę w skali nie tylko województwa, ale, ale szerszej.
Zdaniem marszałka ogromną zaletą inwestycji będzie także obniżenie emisji dwutlenku węgla o jeden i dwie dziesiąte miliona ton rocznie.
Warto zwrócić uwagę na ten aspekt. Dzisiaj wszyscy w Europie zastanawiamy się, jak walczyć z efektem cieplarnianym. Ta inwestycja bardzo nowoczesna, najnowsza technologia temu służy. Myślę, że to jest bardzo ważny dzień w historii województwa.
Inwestycja ma przyczynić się także do wypełnienia przez Polskę zobowiązań Unii Europejskiej do produkcji piętnastu procent energii z odnawialnych źródeł w dwa tysiące dwudziestym roku.